Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zanim zaczniemy, oczywiście łapka w górę i subskrypcja. Mamy święta, więc możecie mi taki y, prezent zrobić. Y, oczywiście jeszcze pochwalcie się w komentarzach, co dostaliście y, na święta. No i zaczynajmy. Na początek chciałbym Wam pokazać to. To jest mój stary Superman, który yy, no nie wygląda dobrze. Ale na szczęście dostałem yy, na święta nowego Supermana. No pokazać Wam go mogę. Tylko muszę go wziąć i znaleźć najpierw. Już go Wam pokazuję. On jest trochę rozklekotany, bo wygląda on tak, no bo jego części poszły na potrzeby filmu. Ale od razu mówię, jego włosy wyglądały, wyglądają tak, ale jako że mam tego starego Supermana, który z osiem lat ma, oczywiście ten torso nie jest od niego, tylko od Jaya cyfrowego. Dzięki jemu, jego włosom mogę zrobić prawdziwego Supermana z tym jego loczkiem. No ale nie o tym dzisiaj, bo dzisiaj buduję sławne osoby z Lego. Znaczy nie sławne, takie popularne. A nieważne, dobra. Yy, od czego tu zacząć? Może... Do, yy, oczywiście yy, to jest podzielone na kategorie polskie i niepolskie. Pozwolę sobie zacząć od kategorii niepolskie. I na pierwszy ogień, hmm, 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 kogo tu zrobić? Kogo tu zrobić? Yy... No mam tu duży wybór, więc zacznijmy od Roberta Downeya. Jak, jak go znają wszyscy, to on yy, się wcielał właśnie w rolę Ironmana oraz wcieli się w y, tego, w rolę doktora Dooma w filmie Avengers Doom Day, Doomsday, czy coś ten desen, yy, który wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym piątym czy tam dwudziestym szóstym roku. No, do jego zbudowania nie trzeba wiele, po prostu jakiś tam Strój, główka Ironmana i takie włosy. No chyba, że można go też zrobić łysego, bo on też w którymś momencie był, yy, się ogolił właśnie na łyso, ale ja mu dam takie klasyczne włosy. Odłożę go tutaj i następny niech będzie <coughs> Sean Connery, czy jakoś tak? Nie, nie umiem tego wymieniać, wymawiać, wymawiać. Jest, zrob, zrobię go w tego, w wersji, kiedy był jeszcze młody, bo tego, bo właściwie jak był młody, to on grał wtedy Jamesa Bonda i tak nawet dobrze mi się go udało odtworzyć. Oczywiście teraz, znaczy później jak był starszy, to też grał fajne role, na przykład w Lidze Niezwykłych Dżentelmenów też grał. No ale y, tak go zrobiłem. Y, no muszka musi być, twarz no, wygląda jak pra- prawdziwy James Bond i tak ma wygl- wyglądać. Następnie zrobimy mm, Hugha Jackmana, czy nie wiem, no kolejny aktor, którego y, imienia nie... U... Czemu to są sami aktorzy? Dobra, okej. Yy, nieważne, yy, dobrze, yy, no to zrobimy, on się wcielał właśnie w rolę Wolverina, dam mu takie nóżki, kurteczkę, bo to mu chyba najbardziej pasuje, no i główkę od jedynego Wolverina, którą mam, no bo no tak było najłatwiej, no i takie włosy. Tylko ja się zastanawiam teraz, czemu ja samych aktorów wybrałem. No trudno, prze, przeżyjecie to, wy to przeżyjecie, ja to jakoś przeżyję, no trudno. Aha, bo w kategorii niepolskiej są sami aktorzy. A w kategorii polskiej nie są sami aktorzy. Czyli coś ze mną jest po prostu nie tak. Dobrze, następny będzie Ryan Reynolds, który się wcielił w rolę yy, Zielonej Latarni i Deadpoola. Zrobimy go z takich nóżek, zielonego, to, zielono-czarnego torsu, takiej główki od y, szturmowca ze Star Warsów i takich włosów od Thora. Następny będzie oczywiście Tom Holland, czyli Spider-Man. Jego zrobiłem używając Ciałka od y, Rebelianta i głowy od y, Spidermana z serii minifigurek y, Lego Marvel, z serii pierwszej minifigurek Lego Marvel. No i na ostatni ogień poszła y, Scarlett Johansson, którą zrobiłem w ten sposób. I tym sposobem kończymy kategorię niepolską. Teraz wchodzimy w kategorię polską. Zaczniemy od... Dobra. Niech będzie. Na pierwszy ogień pójdzie Piotr Adamczyk, yy, który w ostatnim czasie, zas-, znaczy nie w ostatnim czasie, bo trochę już od tego minęło, ale ostatnio trafiła mu się dobra rola, znaczy, no dobra, źle mówię, trafiła mu się dobra rola, albowiem grał on w Hawkeye'u, czyli no jed-, jednak Poloki, yy, Poloki, to, to znaczy, że Poloki coś umieją. Da-, dałem mu czerwone spodnie i koszulkę od Kaja z sez-, sezonu trzeciego. No bo nie, nie miałem innego takiego bardziej czer-, pasującego czerwono st-, stroju, a właśnie yy, on w serialu Hawkeye miał taki czerwony strój. No i taka główka od Thora i ojekuś, i włosy od yy, Owena. I tak to jest. Yy, następny niech będzie. Yy, no oczywiście jak są sławne osoby, to muszą być youtuberzy. A jak youtuberzy, no to oczywiście no, muszę je, być ja. Nie jestem sławny? No to może tak yy, w jednym procencie. W, w jednym procencie. No to po prostu figurka Harry'ego Pottera. Dalej. Yy, figurka, którą chyba zrobiłem najlepiej, czyli figurka mm, jakby kanału, który jak dla mnie jest wspaniały. To jest, znaczy no wspaniały, po prostu go lubię. Jest jakby dla mnie trochę in-, inspiracją. I jest to figurka Foruxa, którą chyba odwzorowałem najlepiej jak się dało, bo lepiej się chyba nie dało. Znaczy no z tego co widza, widać na jego ikonce go odwzorowałem, bo nie wiem czy jakieś elementy tam nie dorobiłem, ale mi się wydaje, że tą figurkę zrobiłem najlepiej.
Yy, no i co? No to jak już jesteśmy przy youtuberach, no to oczywiście zrobiłem figurkę Brickfana, która no jakby główka jest ok, chociaż główka nie jest y, taka sama, ale pasuje. Kurde, czemu mi się tu wszystko przewraca? Y, główka jest ok, ale reszta nie, no ale trudno. No i jeszcze zrobiłem figurkę, które, figurkę, która mi za bardzo wyszła, czyli figurkę yy, Lego Hero Polska, no bo no, no nie umiałem tego odwzorować, no ale akurat yy, hełm Kapitana Rexa akurat tu bardzo pasował. I zrobiłem kolejną figurkę, która niestety wygląda źle. Jest to figurka poskładanego, czy tam poskładane, nie, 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 nie pamiętam, ale y, to też fajny kanał o Lego, ale mm, no nie miałem y, główki z okularami i ym, tak jakoś wyszło. Zostały nam jeszcze dwie osoby do zbudowania. Na pierwszy ogień pójdzie oczywiście wszystkim Polakom znany kucharz i tam reporter, czy co, czym on tam jest, i krytyk kulinarny Robert Makłowicz. No, no nie jest zła ta figurka i powiem wam tak, że z głową było problem znaleźć do momentu, kiedy sobie przypomniałem, że na święta dostałem figurkę yy, Batmana z tego polibaga, z tym gargulcem, z tego tutaj polibaga. I ja szukałem, szukałem i dopiero jak sobie przypomniałem o tej figurce, to ja się poczułem, jakbym zapomniał, że trawa jest zielona. No i ostatnia figurka jest to jeden z moich ulubionych polskich aktorów, Andrzej Garbowski. Tylko on jest łysy, bo yy, no te włosy są jedne, a figurki, do których są potrzebne, są dwie. Są dwie takie figurki. No i no. I no trochę jest dylemat z tym, ale no widzieliście to z tymi włosami, tą figurkę Brickfana z tymi włosami, więc teraz niech figurka Yy, Andrzeja się tymi włosami pocieszy. No i to są wszystkie yy, po, po, osoby sławne, na, no, popularne, tam znane na dziś. Yy, powiedzcie, które, który, który z tych osób znacie, których nie znacie. No i która figurka mi wyszła dobrze, a która do kitu. Chociaż wiem, że na pewno figurka Foruxa mi wyszła chyba, no po prostu, no po prostu najbliżej oryginału i tyle. No i to, to jest tyle na dzisiejszy odcinek. Pan, przypominam, łapka w górę i subskrypcja. Yy, piszcie w komentarzach, co, co dostaliście na święta. Ja dostałem dużo, o najwięcej słodyczy, ale to chyba jest yy, u każdego w domu taka sytuacja, że po świętach jest tyle słodyczy, że jest ich dużo i że się je pół roku je. No chyba że się ma zamiast przełyku yy, odkurzacz wmontowany, to wtedy yy, to szybciej znika. No. No i to jest, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, o czym mam zrobić następny odcinek. Oczywiście ja, ja mam dużo planów, żeby nie było, że nie mam, ale oczywiście jestem otwarty, otwarty jestem na y, wasze propozycje i o, na wasze propozycje i, na, i jeszcze jest jedna sprawa. Zastanawiałem się nad pobawieniem się w takiego komentatora jak y, bodajże Lakarnum, Naruciak, y, tam Kamil Sus. Y, za, y, mia, miałem taki pomysł, ale nie wiem, czy ten pomysł jest dobry. Ale tu będzie tylko jeden odcinek, żeby nie było coś, że y, ja coś odgapiam. Nie. Ten, ten kanał jest o klockach, ale możemy się pobawić, poszaleć, kto komu, kto mi zabroni, któż mi zabroni. Więc y, piszcie, y, piszcie w komentarzach, czy taka opcja by, by mogła być.